Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, to jest kolejny już siódmy odcinek z naszej serii Lubelskiej Doliny V2. W tym odcinku zajmiemy się czymś, co tego jeszcze nie było w tej serii. Mianowicie dziś takie, jak w odcinku zimowe, prace polowe, czyli dzisiaj zajmiemy się trochę gruberowaniem. Także sobie przejdę na farmę i tak dalej. Dzisiaj też bez kamerki. Na marginesie tu mam swoje belki poukładane. No, trochę się natrudziłem, ale udało się. Dzisiaj bez kamerki, panowie, bo nagrałem zaraz ten odcinek po nagraniu tamtego, także waszych komentarzy praktycznie w ogóle nie ma. Więc tak jakby co? Dobra. Tutaj za oknem straszna zima. Za oknem, za drzwiami. A ja sobie wsiadam w Zetora Krystala niebieskiego. I sobie przejadę po coś fajnego, coś czego jeszcze nie było. Nie widzieliście na pewno tego. To jest tutaj nasz stary krystal, stary, ten czerwony krystal z właśnie z pługiem. A ja sobie dzisiaj poczepiam gruberek Unii 4-metrowy. Także myślę, że będzie się działo. Czekajcie, okej. Dobra. Obciążnik wystarczy, znaczy trzeba, czy nie? Nie, Zetorek, krystalek da radę. Naprawdę, gruberek dosyć taki większy gabarytowo. I nie wiem, czy sobie teraz nie wymienić traktorka, chociaż w sumie nie no, myślę, że damy radę. Ewentualnie popatrzymy coś fajnego. Nie, dobra, ludzie, jednak jedziemy sobie krystalem pogruberować. Dobra, i gdzie jedziemy sobie? Zapytacie, a dzisiaj sobie jedziemy na pole numer 11. Czyli tutaj, zaraz przy domku. W ogóle zamiast tędy, to sobie zacznę tutaj. Od farmy. Czego tak gdaczysz, Boże? Drzeryja ten, ta kura. Dobra, sobie tędy zajedziemy. Okej, to jest malutkie pole, także szybko poleci, ewentualnie pojedziemy na jakieś kolejne. Okej, dobra. Ładnie, ładnie. Teraz tylko opuścić. Dobra, i lecimy z tematem. Okej. Dobra, widzę, że tutaj też przetrząsamy sobie śnieg. Chociaż nie, tutaj nie akurat. No, ale tu widzę, że gruberek bardzo fajnie dopracowany. 4-metrowy, dosyć no, spory, nie ma co mówić. Naprawdę do krystala i tak jest za duży według mnie. Chociaż w sumie nie, no zapotrzebowanie mocy ma wystarczające. Także to nie ma co. Dobra. Sobie przejedziemy też, poczekajcie, w tą stronę. Albo nie, od między do między będziemy jeździć. Będzie łatwiej nam po prostu. Także okej. Dobra.
Jeszcze raz powtarzam, że mapa ta nie będzie wydana, ta z Winter Modem, jakby to tak to nazwę Winter Mod w sumie. Więc to nie proście o wydanie mapy, bo to po prostu bez sensu i tak dalej. A lepiej poczekajcie sobie na lubelską Dolinę V2, bo będzie naprawdę masakracja. Naprawdę masakra. I tak, dzisiaj mamy, no właściwie od razu nagrywam po nagraniu tamtego, także wam na to raczej nic nie pomoże. Mogę to się zatrzymam. Ale jedyne co mogę powiedzieć wam, to tyle, że właśnie będę chyba się wymieniał tą moją rzecz, którą miałem, ale się nie udała. W sumie mogę nie, dobra, nie powiem wam. Nie, nie, nie. Sam, że nie powiem, to nie powiem. Będę starał się wymienić, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Jezu, nie dość, że mam 4 metry, to jeszcze mi mało. No bo to jest naprawdę bardzo fajna rzecz, <laughs> tak by mi się przydała do farminga. Ogólnie do mojego studia, tutaj takiego małego. I cóż. Czy mam jeszcze jakiś plan na odcinek, oprócz tego, co właśnie teraz tutaj widzicie? Tak sobie myślę, że potem zrobię siewy, opryski jeszcze będą, nawozy. Ogólnie w każdym odcinku coś innego. No i potem się przerzucimy, myślę, że po siewach przerzucimy się już spokojnie na gospo do krów, żeby tam sobie trochę pourzędować. Pokażę wam od razu wszystkie tam techniki, co i jak się robi. No i w przyszłości będziemy już grać na tej nowej wersji, gdzie praktycznie gospodarki są może nie tyle co przebudowane, ale są tak zmodernizowane, że naprawdę jest na czym grać. Już wam tyle powiem, że moi pierwsi beta testerzy chwalą sobie gospodarki, więc mam nadzieję, że wy też się pochwalicie. W ogóle to chyba się przetnę tędy. Będzie łatwiej, jak tak sobie właśnie przejdę. A kogo co? Co on się tak nie rusza? No nie wiem, dobra. No, mogłem sobie dać czerwonego krystala do tego czerwonego gruberka, no ale już jak wrzuciłem ten, no to niech będzie ten. Może w sumie nie, ten też nie jest taki zły. Nawet powiedziałbym, że bardzo fajnie jest zrobiony. Także, no, tu widzę tam też sąsiad chyba na polu 24, nie, 25. Coś robił. Właśnie też na polu w zimę. Poczekajcie sobie tutaj cofnę troszkę, delikatnie. Okej, sobie ominę tutaj tego słupa. Dobra, jakoś dało radę. Powinien w sumie podnosić to, ale no dobra. Mniejsza większość. Dobra. W ogóle chyba sobie też nawet dokończę z tej strony, żeby już nie robić zamieszania na polu. O matko, ale zwaliłem to teraz. Dobra, teraz kompletnie nie mam o czym gadać. Jakieś może komentarze poczytam. Albo to w sumie nie, później, w sumie później.
Może wam powiem, co planuję dodać jeszcze na farmie V2.1, taki malutki smaczek, jeśli ktoś lubi sobie oglądać gruberowanie, to będą sobie też lubi posłuchać o tym, co będzie <clears throat> w nowym farmingu, w nowym farmingu nie, co ja gadam, w nowej mapie do farminga, właśnie mojej mapie. Więc może pokrótce, nie będę się jakoś tak tylko powiem tyle. Będzie PGR, będą na każdej farmie obory, także chlewnia będzie dla krów, będzie dostępna nawet, jak to się nazywa dokładnie, obora dla owiec, po prostu tak, no tak to mogę nazwać, raczej inaczej się tego nie da. Oprócz tego planowane jest mod sieczki, tak jak mówiłem, już dodam jeszcze otwieranie drzwi na myszkę, czyli wiecie, klik i otwieracie drzwi, ale też nie wiem, czy mi się uda. Postaram się naprawdę, bo to też by mi się przydało. Tak wiecie, pobierać modyfikacje, potem coś niekompatybilne jest, tak dalej, to też trochę męczy. No i nie wiem, czy wam wspominałem, ale seria z Lubelskiej Doliny na multi będzie się właśnie odgrywała na modyfikacjach, także na pewno jeśli ktoś będzie chciał sobie ze mną pograć, to niech się szykuje na to, że wyślę tam jakąś paczuszkę, tak nieoficjalnie. W sumie tylko jakiś autor starczy jakieś 4 pobrania na tym, także żeby nie było tam o prawo autorskie się zaraz przykleją. No ale myślę, że jakoś damy radę na spokojnie. Więc się nie ma co martwić. Sobie teraz tędy przejdziemy. W ogóle takie pola są fajne. Myślę, że mógłbym z powodzeniem dodawać takie trochę więcej pól na nowej wersji mapy. Jakieś takie zawijane są spoko. Dobra, teraz przejść sobie tego tutaj tylko nie rozjechać. Okej, sobie ten przełożę, potem się poprzeczniakowanie, to wiecie, nie będzie widać różnicy. Kiedy zacząłem nagrywać? Pewnie jakieś 25 po. Można nawet więcej, no 20. Ośmieliłem się powiedzieć, czy też 10 minut nagrywam? No niech będzie 10 minut, to skończę sobie tam, załóżmy, teraz 30, to sobie skończę 40. O, jeszcze 10 minut odcinka, myślę, wytrzymacie ze mną. Jak będę jechał na kolejne pole, to postaram się jakieś tam komentarze zapuścić, żebyście też posłuchali fajnego. W sumie tak, przypominam wam jeszcze, że jest seria u mnie na kanale od farmy do firmy, w której właśnie gram z widzami, więc jeśli ktoś chciałby ze mną zagrać, ma 13 lat lub więcej, fajnie było, jakbyście mieli więcej, to i dobre mikro, no i ogarniać oczywiście farminga, no to śmiało piszcie, dodawajcie mnie Skype rajot gplay, rajot gplay, tak, gplay, dokładniej. Dodawajcie i śmiało możecie ze mną sobie porozmawiać, tam też czasami jestem dostępny, więc Albo robię konfy z widzami, albo gadam indywidualnie. Jak ktoś naprawdę czegoś potrzebuje tak na szybko, czy coś tam w mapie mu pomóc, to ja bardzo chętnie wytłumaczę co i jak. Więc to się nie ma co martwić. Okej, dobra. Dobra, dobra, cofamy sobie. I opuszczam. Dobra, trochę za wcześnie opuściłem. No ale to nic. W ogóle tak mi się podoba ten gruberek Unii. To jest masakra. Unia w ogóle robi teraz do znaczy no. Unia w ogóle ma fajne sprzęty. Tym bardziej jeszcze do farminga, jakie odwzorują, to po prostu jest miodzio. I powiem wam tyle, że pomalutku chyba zacznę się przerzucać właśnie na robienie modyfikacji. Bo mapę w sumie zrobiłem sobie pode mnie. Nie wiem jak pod was, ale idealną. Po prostu to, co chciałem, to uzyskałem właśnie. Tylko fajnie było, że jakby ta mapa ciągle się rozrastała, więc żebym sam siebie zaskakiwał cały czas. Rozumiecie? Więc mapa na pewno się nie skończy na tej wersji. V3 jak wyjdzie, to już będzie kozak, ale to jak mi się będzie chciało robić, naprawdę. Chcę skończyć tą mapę, będzie jakiś pół roku przestoju chyba. I dopiero później ruszymy sobie z powrotem jeszcze raz z V3, tym razem odświeżymy sobie całkiem mapę. No, więc zobaczymy, co mi się dadzą, jakieś mody sieczki, czy wysłodki może nawet jak się uda zrobić, bo tego też brakuje w farmingu. A zawsze darmowa pasza byłaby dla krówek. Także sami rozumiecie, dobra. Już tak się przyzwyczaiłem, że to jest nowa wersja mapy i tak dalej, a to jeszcze jest ta starsza, więc w ogóle jest taki klimat teraz, jak sobie tak siedzę tutaj. Wiem, że jaram się własną mapą, co jest trochę egoistyczne. Ale po prostu mega mi się podoba właśnie granie na tej zimowej wersji. Po prostu super jest. Za oknem miałem śnieg, a tutaj nie miałem, a teraz na odwrót. Jak teraz śnieg ostatnio tutaj u mnie w realu, to teraz mam śnieg w farmingu. No coś za coś fajnie, ale te choinki naprawdę są świetne. A w nocy ludzie mówią, tak fajnie świecą. Oczywiście to są choinki <clears throat> do pobrania z LS Worlda, więc zachęcam do pobierania. Naprawdę są mega. Dobrze, dobrze, dobrze. Chyba nawet zrobię taki króciutki odcinek z tego. Chociaż ja wiem, może jakieś jeszcze później pole ogarniemy sobie. Zobaczymy, co jest na 45. Tutaj 45. Stadium jakieś rozwoju. Gotowe do zbioru jest. Czy bym sobie to przeorał, ale co tam dokładnie jest? Ziemniaki? Nie. Jęczmień. Jęczmień jest. To sobie przełożymy ten jęczmień zimowy. Tam z tego co wiem, to chyba nie odbił dobrze, więc trzeba będzie to jeszcze tam poprawić. Naprawdę robi mi się świetnie tym gruberkiem.
Naprawdę, mega jest po prostu. Ja wiem, że teraz kupuję sobie te pola, potem one będą nieużytkowane, bo jakby staram się robić w ten sposób, że na każdym polu robię na odcinku coś innego. Na każdym odcinku jest inne pole i inna praca. I właśnie nie wiem, bo to w sumie 45 chciałem sobie wykorzystać do innych celów. Ale może jeszcze przyjdzie okazja. Nie no, myślę, że tak. Albo jakieś właśnie z tych malutkich pól. Sobie na przykład trójeczkę, zobaczymy, co tam jest na trójeczce. Czy tam jest jakieś stadium fajne. Rośnie. Na siódemkę sobie jeszcze dzisiaj pojedziemy. Albo nie, na trójkę. Tak, na trójeczkę sobie pojedziemy dzisiaj jeszcze. Także to jest bardzo malutkie pole, nawet porównywalnie to jest mniejsze do tego. Okej, dobra. Teraz sobie walniemy te poprzeczniaki obiecane. Tu jeszcze trawa jest, wiecie, to jest tak niedopracowana wersja tego Winter. Tylko tyle, że mamy troszkę bielszy klimat, a tak to słabiutko jest. No ale nie wydam jeszcze, bo nie lubię wydawać czegoś niedopracowanego. Chyba że robię właśnie tak V2, otwartą betę dla was, wtedy już wiecie. Piszecie mi swoje opinie na temat mapy i ja mogę ewentualnie coś poprawić. Okej, dobra. Tu się chyba sąsiad nie obrazi, jak mu się troszkę wjadę. Tu jeszcze sobie przegarnę od miedzy. Tu chyba jest miedza, tak? Czy nie ma miedzy? Nie, no jakaś tam jest, także to nie ma co narzekać, okej. Dobra. Tu jeszcze tylko walnę sobie, żeby już ładnie pole wyglądało. Chyba nie zebrałem nawet. Aj, dobra, mniejsza. Jeszcze do poprzeczniaka sobie pojedziemy drogą asfaltową. Tak, o, asfalt jak zwykle odśnieżony jest. Co naprawdę cieszy mnie, władze gminy naprawdę robią swoje, jak chodzi o zimę. Także zima nie zaskoczyła. Może tyle co nie, ale zaskoczyła rolników, ale nie mieszkańców wsi. O, tak właśnie w ten sposób, dobra. Podnosimy sobie i jedziemy. Dobra. Te kury w przyszłości będą zmienione, także w sumie już są zmienione. Tylko wy jeszcze nie widzieliście tej nowej wersji. Także kurki sobie chodzą tylko tutaj właśnie około tego gospodarstwa. W ogóle to, skoro ktoś dotrwał jeszcze do tego odcinka, blablabla, do tego momentu, ale ładnie to jest naprawdę pięknie. To prosiłbym was, żebyście napisali komentarz, czy chcielibyście na przykład, tu pijaszki sobie się to ktoś ogarnie. Czy chcielibyście, jakbym, o w ogóle, chwila, zapomniałem, co miałem mówić. Co miałem mówić? Come on, zapomniałem, fuck. Tak to jest, jak się rozpraszam, widzicie? To jest właśnie głupota. Tak to się nazywa. No co ja miałem powiedzieć? Kurde, zapomniałem, naprawdę. Fuck. Fuck, miałem się tak rozgadać.
O, dobra, mniejsza o większość. Jedziemy sobie na pole, może sobie przypomnę. Chociaż nie przypomnę, raczej sobie nie przypomnę. Tak. O, właśnie, przypomniałem sobie, dobra, jest, udało się. <laughs> Teraz tylko nie zapomnieć, tylko nie zapomnieć. Dobra ludzie, czy chcielibyście, żeby kury zostały przeniesione na inną gospodarkę, która będzie z silosami i która będzie sobie normalnie działała, w sensie, że będzie ona działała tak, że macie silosy, możecie sobie na niej prowadzić normalną gospodarkę, ale też, ojej, tu krzaki wywaliło na pół drogi. Czy chcielibyście właśnie, żeby te gospodarka była taka jakby dla was dostępna, że macie na przykład, będzie ogólnie to malutka gospodarka, strasznie ciasna, więc tylko 60 i takie te sprawy. To w ogóle będzie przebudowane coś. Dobra, jeszcze raz, bo sobie sam wtrącam w wątek i głupoty odwalam, jakąś manianę w ogóle niepotrzebną. Dobra, jeszcze raz. Czy chcielibyście, aby na mapie powstała nowa gospodarka z kurczakami, tak? Kurczakami. I na niej właśnie będę sobie, no ona będzie w ogóle tam, będzie sobie na mapie, będzie można sobie pograć. I czy chcielibyście, żeby na tej mapie, na tej gospodarce były silosy? Bo jeśli tak, to dla mnie to jest kilka chwil, dla was to będzie fajnie, bo macie swoje silosy właśnie tak, także właśnie swoje silosy na farmie, więc dla was to jest lepiej. No i jeszcze tym bardziej, że byłoby już wtedy 6 gospodarek, a nie 4, bo piąta już powstała, ma się świetnie. A taka malutka by się też przydała, bo to są jakby na tej mapie są takie gospodarki, które są po prostu takie, jakby to powiedzieć dokładniej, są zrobione bardziej pod nowoczesne rolnictwo, chociaż w polskim stylu. Tak plus minus polskim, no ale no, nowa wersja mapy na pewno będzie bardziej polska jak ta. Tam trzeba będzie poprawić. I czy właśnie chcielibyście mieć taki kurnik, jakby wiecie, taki już porządniejszy, że tam macie już fajniejsze jajka się zbiera w takim specjalnym miejscu i to w ogóle i możecie sprzedawać. Nie wiem, napiszcie, bo to będzie naprawdę dla mnie ciekawe. W ogóle też napiszcie koniecznie, co chcecie zobaczyć w kolejnej odsłonie mapy. Bo póki jeszcze robię, to możecie napisać. Potem dam, mapa będzie jakiś tydzień testowana przez właśnie moich kumpli, więc po tych testach już będzie coś się działo lepszego, w sensie albo coś dodam, naprawię i wrzucę znowu na hosting. I jak był wcześniej darmowy link To myślę, że darmowy link zostanie. Chociaż nie wiem, może coś mi podkogoś zrobił ten, wiesz, żebym sobie troszkę zarobił. Ale to jest takie trochę... A wiem, no Mapmaker to ogólnie robi wszystko tak po to, żeby zrobić innym, w sensie, żeby inni mogli sobie pograć, tak? I nikt raczej nie chce jakichś pieniędzy, ale zrobię na tym linku jednak płatnym, żeby chociaż mi się zwróciło za, jak to mówi, za youtuber, choć żeby się za prąd zwróciło. Także jakbym zrobił sobie tak ogólnie 50 zł na całej mapie, to miodzio, mniej więcej by nie wystarczyło. Bo ogólnie wiem, że roboty to było co niemiara i czasu poświęconego. A teraz sobie mogę nareszcie do niej pograć spokojnie. Także naprawdę dziękuję za wszystkie komentarze, które tam pisaliście na LS Worldzie, że mapę tą tak chwalicie, rozsyłacie innym, nagrywacie na niej let's playe. Po prostu, jak to mówi, kolejny za youtuber, jestem silny, nie? Także naprawdę. No, także tutaj już macie takie malutkie poletka, możecie sobie na nich też pracować. W ogóle, może wam powiem tyle, bo wiem, że są takie osoby, którym <laughs> trzeba po prostu coś powiedzieć, żeby one ogarniały temat, także zdradzę wam może moje ulubione pola na całej mapie. Także, jeśli mogę coś powiedzieć, to powiem tak. Wymienię kilka swoich ulubionych pól w sumie. Więc zacznijmy po kolei. 12, 14, możecie sobie patrzeć teraz na mapę. 12, 14 mi się podoba. 24, 40, 38, 45 oraz właśnie 11, tak co robiliśmy ją dzisiaj. I 48. Tak, to są chyba moje najbardziej uwielbiane przeze mnie pola. Tak jakoś mi fajnie wyszło, to jest taki fajny klimacik wokół nich. I po prostu super mi się tam gra. Okej, nie wiem, czy to było 31 minut odcinka, czy 31, czy 41 minut. W każdym razie zaraz sobie skończymy, to tylko walę tam poprzeczniaka jeszcze stój tam. I będzie w sumie na tyle w tym odcinku, no tam dużo nie chcę tego nagrywać, bo wiem, że to wam się może nudzić, a jeszcze muszę gadać cały czas, cały czas, cały czas. Także zaraz się biorę za nagrywanie prawdopodobnie od farm do firmy. Więc dzisiaj <laughs> nagrywki lecą pełną parą, ale tak sobie nagram, to w końcu sobie to powrzucam. Więc spoko. Telefonik godzinka, a w sumie godzina. O, poczekajcie. Poczekajcie, jest jakieś coś z Gmaila. Jeśli to jest to, co myślę. Dobra, jest. <laughs> Ludzie, <laughs> teraz tak się jaram, bo napisałem wiadomość takie właśnie pana.
Okej, dobra ludzie. Na świecie jednak istnieją prawdziwi kupcy, handlarze i tak dalej. I właśnie dogadałem się z typem, że wymieni mi moją... Powiem wam, wymieni mi free trucka klipa, tak? Klip na cap. Także miałem mieć słuchawkę doczepionego free trucka, ale będę miał doczepionego na czapeczkę. Także dziękuję bardzo, panie Robercie. I cóż, ja się widzę z wami w kolejnym odcinku. W następnym odcinku od farmy, nie od farmy, co ja gadam, Lubelskiej Doliny V2. To była Lubelska Dolina V2 właśnie, Winter Map. Tak, dokładnie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć. Tak na marginesie zostawcie łapeczkę. Chociaż lato Unii albo za mapę. Link w opisie do mapy. Trzymajcie się, no i cześć.